<clears throat> Te rzeczy i nie tylko przydadzą się nam w dzisiejszym odcinku. No bo jak wiecie, kiedyś lataliśmy pitbike'ami, no i patrząc na te pitbike'i widać, że kiedyś bardzo dawno to było, dlatego dzisiaj zrobimy serwis na tyle, na ile potrafimy, a na końcu będziecie mogli wygrać jeden z tych pitbike'ów. No o tym, ile te sprzęty przeżyły, mi się wydaje, że można pisać książkę, ponieważ wytrzymałość tych świrów zaskoczyła nie tylko nas, dlatego tu łańcuchy są no rdzawe już, oponki przebite, klamki wiadomo, plastiki to już w ogóle nie wspominam, ponieważ e, większość się trzyma na trytytkach, <laughs> także będzie tu sporo do roboty i będzie co robić. Wiecie co? Przed tym jak dowiecie się, w jaki sposób będziecie mogli wygrać motocykl, ja proponuję się zrelaksować. A w tym bardzo dobrze pomoże Raid Shadow Legends, gra, która ostatnio bije rekordy popularności. Teraz osiągnęli ponad milion graczy dziennie i przekroczyli dwadzieścia pięć milionów pobrań. Co ja osobiście lubię w tej gierce, że istnieje ponad pięćset czempionów z niesamowitą możliwością kustomizacji i obdarzonych unikatowymi umiejętnościami. Ej, ej, nawet jak dostajecie nowego czempiona, który jest fajny, no ale niekoniecznie najmocniejszy, możecie zrobić z niego prawdziwego monstra, po prostu ulepszając go w tawernie. Co właściwie i zrobiłem z moją ulubioną postacią, Kale'em. Gość jest niesamowicie pancerny, do tego ma potężny atak, także bardzo polecam go wybrać na początku gry. Uwielbiam też Raid za to, że nie przestają dodawać ciągle nowe rzeczy do gry, jak chociażby nieprzerwany harmonogram letnich wydarzeń. W tym miesiącu macie szansę na zgarnięcie absolutnie nowego czempiona, no i do tego zachwytujące turnieje przeciwko innym graczom. A prócz tego w tym miesiącu zostaną dodane aż pięć nowych czempionów, każdy z nich jest unikatowy, także niecierpliwie czekam, aby przetestować ich w akcji. Dlatego koniecznie wskakujcie w link w opisie, ponieważ nowi gracze dostaną jednego epickiego czempiona Chonoru, dwieście tysięcy srebra, jeden X P boost, jedno uzupełnienie energii i jeden starożytny odłamek, który da wam możliwość przywołać wspaniałego czempiona, jak tylko pojawicie się w gierce. A ekstra nagrody będziesz miał tylko przez trzydzieści dni w swojej skrzynce, dlatego wskakujmy w link, korzystajmy i spędzajmy miło czas z Raid Shadow Legends. No ja myślę, że zaczniemy od umycia motocykli, ponieważ chyba z rok nie były myty, dlatego aby dokładnie to zrobić, zdejmiemy po prostu manetki, żeby nigdzie nie zostało żadnego piachu.
Hella shameless, necklace on me decorated. All this got me feeling jaded. Hold up, hold up, I'll be waiting. Bad thing on my radar. Told me that I'm in a playlist. Love bomb, she a lotus. Got me thinking that I'm famous. I remember when I prayed for this. No sleep, cause I'm anxious. All this fit in it.
Dobra, no to zobaczmy, co my tu mamy. No a więc mamy dwa komplety plastików na dwa pitbike'i. No i do tego jeszcze dochodzi dwa wzory na okleinę, także myślę, że teraz właśnie tym się zajmiemy. Zaraz zobaczymy, na ile to jest łatwe zadanie.
I'm trying to touch the States this time. twenty twenty-one. Gotta show 'em I can still rap though.
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on?
No po prostu jak nowe to wszystko wygląda, bardzo ładnie. Wszyscy mnie ostrzegali, że to jest straszna robota z tym oklejeniem i powiem wam, że nie było źle, no najgorzej z takimi dużymi elementami, jak na przykład ten ogon. Trochę tu bombli jest, aczkolwiek nie ma tragedii, bo tutaj jeszcze jest taka, wiecie, przezroczysta folia, którą potem na sam koniec jeszcze zdejmiemy. Także wszystko bardzo ładnie, tutaj tylko jeszcze takie mniejsze elementy, które nie do końca wiem jeszcze, do czego będą służyć i gdzie to jeszcze okleić. Aha, no i jeszcze nie miałem w częściach, nie miałem tego przedniego elementu, także e, trzeba będzie wziąć po prostu ten stary i okleić nową naklejką.
Change. Cardi in my ring when I'm switching lanes. Money in the carry on them boy planes. Money in the carry on them boy planes. Now I got a buck for all those rainy days.
Ogólnie M R F wprowadził nowe plastiki i zobaczcie, widzicie ten boczek? W porównaniu z tym to zupełnie inaczej wygląda, także nawet będziemy mieli inny widok tego wszystkiego. A teraz jak oklejałem starą część nową naklejką, to też trzeba będzie wyciąć inne dziury.
Brink in the blink on the brink. Watch how I move, cause I know the brink's coming. I know the brink's coming. Know the brink's coming. Know the, know the, know the, know the, know the, know the.
Obnażyliśmy nasz motocykl i zobaczcie, w ogóle bez plastików jak śmiesznie ta całość wygląda, nie? Niby taki mały szczegół, a w ogóle nie do poznania ten cały motocykl. No i zobaczcie, nie? Ja widzę, że tutaj chyba trzeba jeszcze raz to wszystko przemyć, ponieważ brudu jest po prostu przekosmicznie dużo.
No powiem wam, że trochę mi zajęło czasu znalezienie, dokąd mają pasować te, te małe elementy, ponieważ nie jest to wcale oczywiste. Zobaczcie, to według mnie ma iść tutaj w ten sposób i po prostu tutaj się załamać w ten sposób. No i ta część to tak samo, nie? Tu i żeby się załamać, nie? No bo jak, jak tak normalnie to nie pasuje. Także to chyba jedyna opcja, także jeszcze doklejamy to wszystko i lecimy ubierać nasz motocykl.
When yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it, do it. Do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Yeah. We get to it, got it stocked up. Popped up, got a hand all rocked up. Like one carrot, two carrot, more carrots. She look carrots like a bunny, got a hops up. Don't care for designer, got her own drip. Don't care for the phones, got her own whip. Don't care for the
No to wam powiem, że powoli zaczyna to wyglądać, ale mega śmieszną sytuację tutaj przy końcu mieliśmy, ponieważ no myślałem, że ten plastik najpierw się montuje, potem ten, tak logicznie i ogon na samym końcu, nie? I się okazuje, że patrzymy ten plastik, no, no nie da się go zamontować w ogóle inaczej. Myśleliśmy, że rama jest krzywa, zaczynamy prostować ramę. Okazuje się, że to nie pomaga i po prostu było rozwiązanie takie, że jakby ten plastik montuje się do ogonu, nie? I brakowało nam po prostu mocowanie, które ma ogon, także no ostatecznie się udało, wszystko dobrze się dopasowuje i kolor jest bardzo ładny, także no już, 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 już mi się podoba.
pull up at the spot, tire squeal.
No to ostatnia rzecz nam zostaje, to oczywiście jeszcze ten nieładny stary kolor wymienić na świeżutki, fajny, który pasuje do całości.
Like a bag when she walk.
Godzina dwudziesta pierwsza na zegarkach i bardzo się cieszę, że udało się jednak ogarnąć dzisiaj te plastiki, ponieważ kolor według mnie prezentuje się idealnie i pitbike na naszych oczach odzyskuje drugie życie. Co prawda jeszcze sporo pracy przed nami, ale to wszystko jutro. Dzisiaj jeszcze jedynie odkręcę to koło, żeby móc wymienić dętkę na wulkanizacji. I się cieszę, że będziemy mogli spełnić czyjeś marzenie, ponieważ bardzo często na moim Instagramie pytacie mnie o te pitbike'i i czy może rozdaję w prezencie, czy może komuś nawet sprzedam, ale po prostu oddamy za darmo, spełnimy czyjeś marzenie i będzie fajnie. Wczoraj przez cały dzień robiliśmy wygląd zewnętrzny motocykla, ale ja tak sobie myślę, że dobrze by było, gdyby on nie tylko wyglądał, ale jeszcze jeździł, dlatego spróbujemy go odpalić po roku przerwy. Z tego co pamiętam, tu włączamy zapłon. Druga rzecz to jest ssanie. Ja nawet nie pamiętam szczerze, czy powinno być do góry, czy na dół. Spróbujemy do góry. Otwieramy paliwo i nie mamy jeszcze filtra tutaj na gaźniku, także teraz założymy i próbujemy.
No w sumie nic dziwnego, przez rok motocykl stał, także za chwilkę zajmiemy się techniczną częścią i na pewno spróbujemy go odpalić, ale jeszcze przywiozłem oponkę całkowicie nową, nie tylko dętka, ale również opona musiała być nowa, także o tyle lepiej, dlatego zaraz zakładamy koło, aby motocykl mógł normalnie sobie stanąć i będziemy kombinować, żeby go odpalić.
Welcome to my world. 오랜만에 나를 반겨 말을 걸어 내게 맡겨 결국 모든 것이 바꿔 yeah. 해가 뜨고
Uwielbiam zapach gumy, także nowe pachnące koło już stoi. Tutaj łańcuch też bardzo dobrze, fajnie naciągnięty. Także teraz będziemy zajmowali się najważniejszą rzeczą, odpalaniem tego świra. Pokażę wam, jak wyglądała nasza stara świeca. Jest cała zardzewiała, dlatego teraz pierwsze co oczywiście wymieniona świeca, aby był zapłon. Daje iskrę, wszystko jest w porządku. No i druga rzecz to jest stare paliwo, które było tutaj przez rok w baku. Okazuje się, że warto wymienić, jak tak długo stało, dlatego teraz zlejemy całość i wlejemy nowe. Mam nadzieję, że teraz na świeżych oktanach po prostu będzie, będzie leciało dobrze. Ło! Jak już to się udało zrobić, to znaczy, że jesteśmy na dobrym tropie. Tam jest właśnie taka śrubka, którą możecie regulować obroty i teraz na chwilę daliśmy po prostu wysokie, aby on pochodził. I potem normalnie jakby wrócimy do, do tych obrotów, które powinny być.
Bo ja musiałem dużo podnieść obroty, jak my świeżo go odpalaliśmy, żeby on w ogóle nie gasł.
No, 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 no. I teraz?
A on teraz w miarę jak się już rozgrzał, jak się to wszystko płucze, no to, no to teraz mu zmniejszam.
No.
I pewnie wrócimy do tego, co było, tak?
No.
When I think about the way we used to be, when
No a teraz zajmiemy się takim drobnym serwisem, wiecie, no mamy klamki ułamane, manetki to zrobimy, filtry, łańcuchy, koło napompujemy, żeby już wszystko, że tak powiem, dopieścić na tyle, na ile możemy.
better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better.
Jeżeli macie tak, że wam na przykład manetka zacina gazu, albo po prostu gaz nie wraca, to musicie po prostu tutaj rozkręcić i przeczyścić tą linkę, ponieważ tam trafia bardzo często dużo piachu i ja właśnie bardzo często z tym miałem problem.
There was something going on, that shade of doubt hanging around that old.
Sprzęcior już hula, teraz tylko zobaczymy, w jakim stanie jest olej, ewentualnie wymienimy. No i jeszcze mamy nowy filtr powietrza, bardzo fajny jest zresztą, pokażę wam.
All you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone.
Ogólnie co do filtrów, świetnie nam się sprawdziły te od Motorexa, naprawdę bardzo dobrze się jeździło, dlatego teraz popsikamy i zakładamy.
Took from me. I know that I am so
Oj, ludziska, słuchajcie, ogólnie mamy tutaj M R F-a sto czterdzieści R C, ale mamy bardzo dużo rzeczy pozmieniane, właściwie to większość, przede wszystkim to są większe koła od R C Biga, także teoretycznie można liczyć, że to jest R C Big. Po drugie, mamy tutaj zmienione też przełożenie, abyśmy mogli wjeżdżać na najbardziej strome podjazdy, to co właściwie i robiliśmy na żwirowni. Czasami podjeżdżaliśmy pod takie podjazdy, pod które w życiu by nikt nie powiedział, że można podjechać takim pitbike'iem, dlatego jeździło się naprawdę dobrze. A i jeszcze dodatkowo w tej jednostce, dosłownie przed tym jak przestaliśmy jeździć, wymieniliśmy sprzęgło, także jest nowe sprzęgło. No i widzieliście, serwis zrobiliśmy na tyle, na ile potrafimy zrobić. Specjalnie zostawiłem to na sam koniec odcinka, kulminacyjną rzecz, czyli odklejenie tych przezroczystych wszystkich folijek, aby motocykl naprawdę wyglądał jak nowy.
Been shaken but not stirred. Just a lesson that I've learned, and so it goes.
Dobra, a więc jak możecie wygrać ten motocykl, którym przede wszystkim sam jeździłem przez długi czas, po drugie przez ostatnie dwa dni sam go serwisowałem i po trzecie jest to po prostu fajny motocykl, na którym można przyjemnie się jeździć, nawet na takich żwirowniach, na takich stromych podjazdach, na których my jeździliśmy. Dlatego teraz uważnie musicie posłuchać, jakie kryteria trzeba spełnić, aby móc go wygrać. A więc pierwsza rzecz to przede wszystkim subskrybować kanał Dawid Frank, na którym i oglądacie ten filmik, dlatego upewnijcie się, że macie szary przycisk z napisem subskrybujesz. Po drugie, pod tym filmikiem musicie zostawić komentarz, dlaczego wam się przyda taki motocykl, dlaczego chcecie mieć go. Po trzecie, musicie obserwować mój Instagram Dawid Frank, który również wam tutaj się wyświetla. Linki również znajdziecie jeszcze tam w opisie. I po czwarte, na moim Instagramie również opublikuję zdjęcie z tym motocyklem. Możecie zobaczyć to zdjęcie tutaj. I pod tym zdjęciem na moim Instagramie musicie również zostawić komentarz, do czego chcecie mieć ten motocykl i dlaczego on wam się przyda. Wyniki będą ogłoszone dosłownie za tydzień, także macie tylko siedem dni, aby wziąć udział w tym konkursie i będą ogłoszone na moim Instagramie. Także proszę, śledźcie uważnie, nie przegapcie. Zwycięzców zaprosimy do nas, aby osobiście odebrali ten motocykl. Razem zbijemy piątkę, może nawet polatamy razem na żwirce. Także takie są warunki, taki jest motocykl. Przypominam wam jeszcze tylko o Raid Shadow Legends, super gierce i bonusach, które możecie otrzymać na samym starcie. Także to jest dobra okazja, aby pobrać tą gierkę i zainstalować, spróbować pograć. Także żegnam się z wami. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pa!
When I think about the way, when I think about the way we used to be.